Coś mam pecha. Tak nagrałam, rzeczywiście standardowo źle popauzowałam, także przechodzę dalej, że tak powiem, pół żartem, pół serio, z pierwszą częścią mojej kolekcji perfumowej. Aktualnie szafa jest dosyć przerzedzona i generalnie dobrze, bo jest miejsce, żeby lokować pewne inne rzeczy, a po prostu jest trochę mniej rzeczy, bo udało mi się przetransportować do różnych innych miejsc. Na przykład z tej oto półki wyekspediować zapachy, yy, które są, yy, które są mojego autorstwa, ulokowałam je w określonym jednym wspólnym miejscu. O już zapachu tutaj opowiedziałam, niestety jak to ja, nagrało się pauzy. Powinnam się zorientować po czasie filmu, że coś jest nie tak, że za krótki był. Natomiast wydawało mi się, że tak po prostu yy, zwarcie mówię. No nic, w każdym razie przejdę przez wszystkie tutaj półki, szuflady i tak dalej i być może uda mi się nad każdym zapachem zatrzymać, o którym mówiłam. Więc tutaj na przykład mówiłam o Parle Moi Papyrus Oud, które wbrew nazwie nie są agarowe, za to są przepięknie drzewne, z wplecionym motywem ryżu, naprawdę wyczuwalnego ryżu. Jest też taka trochę papirusowa papierowość, jest taki trochę ryż i mleczność. Tak w ogóle tam nie mówiłam, ale tutaj widzę Masumi, że jakieś dostałam od Wicki i na pewno będą w serii reaktywacja serii retro. Mówiłam o Mikalefie, tym unikacie, przepiękny zapach, niestety problematyczny flakon. Przechodzę na półkę niżej. Co tu mówiłam? Mówiłam o tym na przykład, no niestety nie będzie w takiej kolejności, jak było mówione. Mówiłam na przykład, że to jest chyba w tym momencie jedyny Boho Boko. I mówiłam też yy, odnośnie tej półki, że to jest świetny zapach i wbrew nazwie, wbrew nucie, że to tylko Prosecco, on jest bardziej złożony, yy, bardziej taki konkretny. Yy, ma dużo do zaprezentowania, do zaoferowania. Mówiłam o Moth and Rabbit Lobster, które się trochę średnio kadrują. Ja też poszukuję takiej trochę przestrzeni, powietrza, ale z wilgocią i roślinnością. Bo wcześniej mówiłam o tej perełce Aether Ultra, parujące powietrze. Mówiłam też o perełce w tym fioletowym flakonie Aleksandrę. Wbrew nazwie totalnie co innego niż sugeruje w ogóle nazwa, tam jest iris w nazwie, one są przepięknie, takie trochę gourmand, ale tak urokliwie dziewczęco, owocowe, wdzięczne, bardzo dobry zapach. Tu widzę, że jest trochę tych flakoników Jorum Studio, również kartonik po Healing Berry, który to mam flakon w innym y, pokoju. Natomiast te Jorum typowo były w tych gablotach do prezentowania flakonów, ale, ym, ale coś się tam używałam, nagrywałam, tutaj ulokowałam, trzeba je będzie przetransportować. Tutaj wyjęłam flakon tego Giardino Aurelia, które to, kiedy zbierałam bardzo starożytnie. Ciekawa jestem, czy teraz by się zgrały z klimatem Duny, na którym to filmie ostatnio byliśmy. Także w, w ramach tego klimatu piaskowego miałam nagrywać też uaktualnienie takich kwestii, także może coś takiego będzie.
Namierzyłam tutaj. Tutaj też mówiłam właśnie, że to jest trochę takich moich ulubieńców, Carte Jardin Miller Harris, Erotica Minimale i to właśnie też tutaj w tych z tymi samymi korkami zapachy jako Pietronki robione na zamówienie na moje urodziny. Mówiłam też, że tutaj lokuję Annick Goutal na wiosnę oraz flakonik w kartoniku i na nim flakonik w kartoniku Joy Forever Jean Patou. Najprawdopodobniej będzie to dobry okaz do reaktywacji serii, kolejnego odcinka serii Retro. Tutaj pokazywałam, że właśnie na przykład mam Narcyza z Hermesa i nawet o tym nie wiedziałam, w sensie wiedziałam, ale zapomniałam. O czym ja mówiłam w tej szufladzie? Mówiłam na przykład, za dużo robiłam pauz i potem wyszło jak wyszło. To jest świetna budżetowa marka. Piękny zapach Blush Rose, Head and Ivory. To jest mój flakon z kiedyś z Fidżi. Kiedyś yy, przedstawiałam, że była niesamowita okazja budżetowa na ten zapach, za jakieś grosze utrafiony. Mówiłam. Pokazywałam też ten zapach i jest to zapach Red Cherry. I to jest zapach chyba z marki arabskiej. Tutaj właśnie przeglądając już właśnie muszę sobie rozlokować osobną zapach z jakimś tam retro klimatem mniejszym, większym, też właśnie te arabskie, yy, bo jest dużo takich właśnie jeszcze nie do końca sprawdzonych, yy, celem właśnie tych kolejnych wyzwań. Yy, To jest zapach w stylu Escada Charnier, czy też w klimacie Solinote Cerisier. Już lepiej coś takiego niż kolejny klon Lost Cherry. Ja właśnie pokazywałam, że na przykład taki zapach mam z arabski, który się do końca został sprawdzony, ale to jeszcze jest wcześniej, wcześniej. Ja się zatrzymywałam, pokazywałam, że mam różnych unikatów Yves Saint Laurent, różne wersje Paris, Première Rose, Verge i tak dalej oraz unikat Yves Saint Laurent Saharien. Piękny, uwielbiam. Pokazywałam wodę do ciała Ritual, Rituals, akurat ten zapach miałam wcześniej, tylko w innej szacie. Miałam też pewne inne produkty pielęgnacyjne oraz Sakura, który miałam chyba też jakąś piankę do ciała. W każdym razie yy, tamten zapach bardzo lubię. Miałam kiedyś, jeszcze w czasach, kiedy właśnie Rituals nie było w Polsce. Tylko właśnie była inna szata, ale bardzo ciekawy zapach. Z zielenią, taką trochę jakby zieleń w to lekko migdałowość, jakaś taka zielona migdałowość, aromatyczność, wiosna. Przede wszystkim to jakby taki trochę aspekt zielonego migdału był w tym lekko wkomponowany. Natomiast tego pamiętam przez głowę, trzeba będzie go sobie trochę z wiosną trochę poodświeżać. Pokazywałam też tę perełkę Reminiscence, Tonkę, którą to znam dzięki Marlenie. Chciałam, że tutaj chyba nic nie mam sprawdzone, jednak mam. Widzę. Dominika pisała chyba o tych. Georgia Beverly Hills, także chyba o tych. Pokazuję, znalazłam. Nie wiem, czy coś w tej szufladzie pokazywałam. Chyba nie. A nie, pokazywałam momencik. Tę budżetową perełkę na wiosnę, ktoś lubi właśnie lilakowe klimaty, takie trochę ziemia, wiosna, wilgoć, takie trochę może w stronę lilaków nie na słodko. Ostatnio wspominałam o Cinnabar, Cinnabar. Jedną z kolejnych marek będzie właśnie między innymi Estée Lauder.
A ja bardzo lubię właśnie tę markę Majstra Estée Lauder. Co ja tutaj pokazywałam? A mówiłam na przykład, że ten zapach cztery siedem jeden jeden to jest jeden z iluś tam, które mam, ale to nie ten Mandarin jest w stylu mandarynki z bazylią Guerlain, tylko właśnie z tej serii pomarańcza z bazylią, krwawa pomarańcza z bazylią. Pokazywałam też ten zapach, niestety nie trafiony, ale będę do niego jeszcze wracała. Ym, oczekiwania były, raczej tutaj się nie udało. To był zapach, który mi formował e, jeden kanał. Ym, oczekiwania były, jednak ten Anne Schlechter mnie niestety rozczarował, że będę do niego wracała. Ten zielony zapach zrobiony Make-up kiedyś, no kiedyś, kiedyś. Będę sobie na pewno wiosną sprawdzać. To jest ten zapach, o którym kiedyś mówiłam, że Regina Farmacja S Annunziata jest bardzo w stylu Josephine Rancé, której miałam wcześniej, a teraz tak naprawdę znowu mam, mam jeszcze tę Reginę i udało mi się zdobyć Josephine Rancé. Przepiękny kobiecy róż z retro duszą, z retro emocjami. Mówiłam przed chwilą o Josephine oczywiście. To akurat lodowy zapach marka niszowa polska Exuma. I pokazywałam w tamtej części, której mi się tam nie nagrała, ale to jest troszeczkę The Different Company Baszmakowa, o którym kiedyś opowiadałam. Wziąłem z sobą Punk Motel Cortier oraz Unikat Armani Diamonds Intense czy Diamonds Intense, także ulokowuję tutaj, skoro jest tutaj miejsce. Idziemy na inną rzecz, którą też pokazywałam. No ale niestety jak nagrałam, tak nagrałam. O czym tu mówiłam? Otóż, co ja mam dwa te Salvadora Dali? To ja dopiero teraz widzę. To w tym czarnym to jest marka dostępna w Lulua i to jest na zasadzie miłośników Bortnikowa. Mm, Unikat Givenchy. W starej wersji, mam też jeszcze raz pokażę w nowej wersji, ale to najpierw miałam w nowej, później miałam w dawnej Yves Saint Laurent L, y, piękny pożyczkowy wieczorowy unik kobiecy unikat Notorious, Ralph Lauren. Co ja tu jeszcze pokazywałam? O czym mówiłam? Tu kolejny zapach Estée Lauder. Unikat Diora, dawna wersja Dolce Vita z dwa tysiące czwartego i dawna wersja Dior z dwa tysiące siódmego. Tutaj mówiłam o Panusz, tutaj trochę innych flakonów, ale nie wszystkie z tej marki, które mam. No dobrze, idziemy dalej. Czy ja coś opowiadałam o tej półce? Chyba nie. To jest bardzo dużo zapachów polskich twórców niszowych, niezależnych. Tutaj mamy kolejne szuflady, kolejne i kolejne, kolejne. To jest akurat taka bardziej wiosenna, lekka. O czym ja tu mówiłam? Muszę sobie przypomnieć. Mówiłam na przykład o tym zapachu Room ten piętnaście. Fajny na wiosnę, irysowiec, pociągnięty takim trochę motywem świeżej gruszko-pigwy. Mówiłam też na przykład, bo ostatnio chyba, nie wiem kto pytał, czy Roma, czy ktoś inny, ale o markę Fragonard. To mam właśnie mimozę, mam T S Cedrat. Yy, oprócz tego, o czym ja tu mówiłam, A, tu właśnie pokazywałam ten flakon Liquid Imagines, wydawało mi się, że mam dwa, a jednak okazuje się, że mam trzy, bo mam jeszcze właśnie tutaj miętową melancholię. Pokazywałam właśnie tego butikowego Muglera, którego mam. Którego mam tyle. On jest dla miłośników takich klimatów jak um, Der z Zoologist. I tutaj pokazywałam też właśnie, było ostatnio masakry, że właśnie to jest na przykład ten udany i on się nazywa H I Q. Oprócz tego pokazywałam tutaj na przykład chłodny Etro Shantung. To jest taki zapach, chłodny róż, kwiaty różowe, piwonie, nie piwonie, właśnie takie pożyczki, takie właśnie klimaty chłodu, stansu, świeżości. Ten zapach pokazywałam. To jest marka no, fragrancja powiązana z Mask Milano, powiązana z So Couture. I to jest zapach Naviglio, Pie-, piękny, po prostu przepiękny na wiosnę. Go bardzo lubię, jest bardzo uspokajający, kontemplacyjny. I to jest taka marka, która bardzo często bywa w budżetowych cenach. Można spokojnie trafiać w świetnych cenach tę markę. W ostatnio właśnie miałam brać nawet zapas sobie tego zapachu. A miałam kiedyś yy, Basilika. Yy, mam gdzieś trochę chyba jeszcze Panatona, za którym generalnie raczej nie przepadam. Basilika jeszcze miałam w czasach jeszcze Diurno, kiedy ta marka w ogóle była niedostępna w Polsce. Yy, o Hermes. Okazało się, że jeszcze właśnie mam taki zapach Hermesa, o którym nie opowiadałam. Muszę go sobie jeszcze mocniej posprawdzać. Pokazywałam wówczas też właśnie wcześniejsza, yy, wcześniejsza wersja po prawej i późniejsza nowa po lewej. Yy, tak, z Givenchy. Tutaj chyba raczej tylko tak prezentowałam. Tutaj mała kolejna rzecz, także taka mała część kolekcji. Tu w ogóle jest trochę rzeczy, które ostatnio namierzyłam. Tutaj na przykład o, widzę jakiś kolejny arabski zapach, który jeszcze się testów nie doczekał. Zafoliowany, ale jest dużo, dużo wcześniej. Także trochę takich jest, czasami jakieś z głowy się znajdują. Na przykład znalazłam właśnie ten, to wesołe miasteczko Margiela. Taki efekt, taki zapach. To są te Azzaro. Już rozmawiałam z Dominiką, kiedyś pokazywałam, to są dla miłośników Yves Saint Laurent Champagne, czy późniejszych Ivresse. A ten zapach tutaj właśnie lokowałam i mówiłam, że właśnie sobie go chyba tu wyszykuję na wiosnę. Wiśniowość. Ale taka wdzięczna dziewczynca, urokliwa, migotliwa. Ym, zresztą w ogóle planuję mój zapach też z wiśnią. Kolejny, ale taką wiśnię na wiosnę, z przestrzenią, z zielenią. Nawet już ten zapach ma nazwę, Tonalidad Verde de Guinda. Dobrze, a pokazywałam okazję na meander, to jest właśnie mój meander. To jest super zapach na wiosnę, mogę powiedzieć. To jest przykład zapachu eleganckiego, intrygującego. To jest chyba unikat El Herbolario. Także tam w tle z złotym korkiem jest Mask Milano. To jest ciekawa w tym kartoniku śliwka. Powiem tak, ym, Niektórzy mają, że tak powiem, myślenie, że muszą wszystko zobaczyć, muszą wszystko dostrzec, muszą wszystko zrozumieć, muszą wszystko zanotować z danego filmu. Nie zawsze tak musi być i czasami są takie później komentarze, na przykład, a co to było w tej minucie? I nic nie stoi na przeszkodzie, że ją to później dopowiedziała, ym, szerzej omówiła, podała nazwę i tak dalej. Wystarczą, yy, wystarczy normalne podejście, że tak powiem. To mi w ogóle ten dekant paruje, muszę się tym zająć, bo to jest taki zapach polskiego twórcy z takim klimatem trochę jak dla miłośników Fatum Piątka, bo Fatum pięć Beauforta. A ta buteleczka jest jakaś tragiczna, muszę to poużywać albo coś przelać, bo zaraz po prostu wszystko się tak, że tak powiem, zrobi się taka czysta esencja. Ym, Mam tutaj te wszystkie czarne różne flakoniki, to przeważnie zapachy Ani Bojary. Zresztą tu mam różne inne, Rose, tu widać Ann, nie Ann, Cigarillo. Bardzo dużo różnych zapachów polskich twórców, pełno zapachów Kamila Bańkowskiego. Ja już mówiłam, że Ania Bojara, Kamil Bańkowski to są takie osoby, gdzie ja jestem perfumiarzem, gdzie ja stworzyłam ponad dwieście siedemdziesiąt zapachów, ale gdybym miała pójść na jakieś warsztaty, pouczestniczyć i mieć z tego przyjemność i w ogóle